Siemaneczko, Rzeka Ebro i Polska pierwsza baza nad Ebro w Hiszpanii. Z Mariuszka dzisiaj jesteśmy. O, i nawet jest tato przyjechał. Jedziemy na rybki. To mamy pierwsze branie i tutaj dla taty o, oddaliśmy, żeby użył nad Ebro. Jest pierwszy strzał karpia. Pierwsza polska baza wędkarska nad Ebro. I tato już ma karpiora. Do góry kija, gdzie na dół? Nie popuszczaj mu, bo jak go puścisz, to on się zepnie. Przejdź może tutaj. Cały czas masz go trzymać, masz go na ręce, nie? Nie, dobra, to jak wejdzie w zestaw drugi, to nie szkodzi, to się zwinie z drugim zestawem od razu. Tak, żeby jak będzie mu chciał odejść, to żeby mu wyciągał, wiesz? Ustaw mu tak. Już wyczułem, na co bierze. Zaraz ci dam. Ta, on będzie szedł, on będzie uciekał. Nie kręć cały czas kołowrotkiem go, wiesz, holuj ładnie. Za bardzo nie pchaj, bo tam masz drut, nie? Nie ciągnij go na siłę. Zaraz spadnie. Jak wyciągniesz, to linę.
No i elegancko. Pierwsza ryba Stefana nad Ebro. Dobra, mań go. Tata? Poczekaj, już idę po matę. Właśnie. Teraz będziemy robić sesję. Ładny karpior. Ale ty wagę masz? Och kurwa, nie mamy chyba wagi. Zaraz zobaczę. Tajfun łazi po wodzie, zobacz to. Ale odejdź mi spod tych wędek. Julka kamienia, zobacz, mu rzuca. Tajfun! Czego to żresz tą trawę? <laughs> Chodź, chodź, Tajfun.
No kurwa, gdzie leci? No gdzie?
Po raz kolejny na bazie. Pamiętacie, jak wam ostatnio na filmie powiedziałem, że niedługo będzie woda? To już macie wodę. Dzisiaj z tatą na rybkach i z Mariuszkiem. Jutro następna wyprawa. Dzisiaj jeden karp tylko wszedł. Siódemeczka. Tato złowił. A jutro jedziemy dalej z tematem. Woda się grzeje dla was wszystkich tu. Także wbijajcie na bazę i będziemy łowić. A my siedzimy, siemaneczko, przede wszystkim siedzimy. Wczoraj byliśmy od rana cały dzień, jeden karpior tylko był, parę branek. Dzisiaj parę branek też było, jeden karpiorek się spiął. Było branie dosyć dobre i się spięło. Siedzimy sobie i czekamy do jakiejś godziny 7, coś może koło 8 się zwijamy, jedziemy na bazę. Gorąco mamy, bardzo mocno. No i rybki nie chcą współpracować za bardzo. Tu wam pokażę piękny krajobraz.
I tak wędkowanie z tatą dobiegnie końca tutaj na Kaspę, tylko na 2 dni przyjechałem z tatą, żeby zobaczył, jak się łowi na rzece Ebro i zwiedził trochę Hiszpanii. I tyle no. No zobaczcie, tam już widać w dali furgonetę Rumuny. Była policja, znaczy się no straż taka wodna i tak dalej, to jest, oni karty sprawdzają i to nas nawet nie podpłynęli, nie? Tylko nam bojkę zwinęli, bo mieliśmy markera, to a nie wolno markera wystawiać, to nam zwinęli. No, a tam Rumuny siedzą. Rumuny od razu mieli trzepanie takie, że i bardzo dobrze, powinni ich stamtąd całkiem wyrzucić. No dobra. Także na razisko będziemy w kontakcie. Będzie łowienie po prostu tak samo przy domu na rzece Ebro, nie?